Dobra. Wszystko mamy zabrane, więc startujemy. Ruszamy dalej. Mieliśmy tutaj śniadanie. Szczerze, takie sobie. No, oczywiście tam się podjadło. No i teraz znowuż do pociągu. Jakieś, nie wiem, chyba 3 czy 4 godziny, bo tam będzie jeszcze z przesiadką i tak dalej. Więc do następnego miasteczka już w sumie, jak już tam się znajdziemy, już będziemy w granicy 100 km od Szanghaju, więc praktycznie już na samym finiszu, ponieważ dlaczego mamy środę, a jesteśmy tylko do poniedziałku, w poniedziałek mamy wylot dalej. Pranie. No więc już jedziemy sobie autobusem. Niemal dla, nie wiem, wątpię, żeby ktokolwiek kiedykolwiek tutaj przybył. Ale gdyby ktoś chciał tutaj przybyć, to tak naprawdę jak my żeśmy byli na Hefei Nan, czyli to jest chyba południowy dworzec kolejowy i stamtąd odjeżdża autobus tutaj do miasta i się płaci 5 juanów od osoby, to jest jakieś niecałe 3 złote. I całą tą drogę 40-kilometrową po prostu jedzie się autobusem. I później w drodze powrotnej żeśmy przyszli na przystanek po drugiej stronie, zapytaliśmy się ludzi, pokazali nam, do którego autobusu mamy wsiąść. I tak samo z Jolą obydwoje, 10 juanów zapłaciliśmy, mimo że taksiarz jeden to w ogóle się zatrzymał i po prostu cały czas stał przy nas i cały czas jakby nas agitował, a inni też podjeżdżali i się pytali, że za stówę mogą nas przewieźć bez żadnego problemu taksówką. No, 100 juanów, a 10 juanów to jakby różnicę robi. A tak to ja sobie jadę. Mam wystarczająco dużo czasu, bo pociąg mamy dopiero o 12, a chyba jeszcze nawet 9 rano nie mamy. Więc na spokojnie sobie po prostu tam dojedziemy, tam sobie poczekamy i znowu czekają nas chyba bodajże 3 godziny Jazdy, króciutka przesiadka, później około 20 minut jazdy, wysiadka i też będziemy musieli wykombinować, jak z takiego odrobinę większego miasta dostać się do takiego małego, następnego zabytkowego miasta, ale jak już powiedziałem, generalnie będziemy około 100, ponad 100 kilometrów, 120 chyba coś kilometrów pokazywało drogę do Szanghaju. No to ogólnie za 20 juanów w dwie strony do Sachny i z powrotem na dworzec południowy. Daliśmy radę bez taksówek. A przyznam, że jadąc tutaj ogólnie byłem właśnie nastawiony na to, bo nie wiedziałem, jak mam się dostać właśnie z Hefei do Sachny. A okazało się, że jest to bardzo prosto i na tym samym dworcu jest autobus. Tu mamy przykład dworca właśnie, na którego nie wejdzie się, jeżeli się nie ma biletu. I takich dworców spotkałem 90%, tylko właśnie w Zhangjiajie spotkałem się, że mogłem wejść na dworzec bez okazania biletu. Tu muszę najpierw po prostu teraz stanąć do pani i pokazać paszport, dopiero mogę przejść kontrolę, dopiero mogę wejść na dworzec. Pani wklepuje dane. Pokazało się, że jest bilet. Więc teraz przechodzimy kontrolę. Sprawdzają picia, powerbanki i tak dalej, takie różne pierdoły. I czy oczywiście co masz przy sobie. Ścigałem się z Jolą, bo zabrałem jej plecak i wbiegałem na górę. Teraz muszę znaleźć tablicę kontrolną. O Jezu. I sprawdzić, skąd tak naprawdę odjeżdża mój pociąg. Last. No więc policja mnie zwinęła, że nagrywałem. Chcieli przejrzeć pozostałe nagrania po prostu. A wszystko im pokazałem i generalnie nie umieli się ze mną porozumieć, więc powiedzieli witamy w Chinach i miłego odpoczynku turystycznego.
Ale ogólnie, no gościu mnie poprosił do kantorka. Tam babka po prostu poprosiła, że musi przejrzeć moje zdjęcia i moje nagrania, więc jej pokazałem generalnie, że dzisiaj jak tutaj weszłem, a tam nagrywałem na dole ten proces naszego wejścia. Ale pokazałem tak szybko, zacząłem przeskakiwać i bardziej się skupiłem na tym, że jechaliśmy dzisiaj autobusem, że byliśmy w hotelu, że wczoraj wieczorem to miasteczko zwiedzaliśmy czy coś. I ona, aha, okej. Ale ogólnie z powodu tego, że na dworcu nagrywałem, po raz pierwszy skaltowała mnie policja. No dobra, no to jesteśmy już w miasteczku, którego nazwę zaraz muszę sprawdzić. Tongxiang. Nie wiem, jak to się czyta, ale Tongxiang. I będziemy jechali do Wuzhen. I znowu zamiast taksówką 40 km, to zagadaliśmy z niektórymi osobami, z którymi w jakiś sposób się udało dogadać. Wskazali palcami, którego mamy szukać autobusu. No i będziemy się znowu przebijać autobusem. Autobus 40 km niecałe, 2 juany podobno do osoby. Jest 282? No to generalnie jedziemy za 2 juany. No to dojechaliśmy na miejsce. Jesteśmy jakby w mieście, ale mamy jeszcze 3 km jakby do miejsca, gdzie jest nasz hotel, więc trzeba wezwać sobie już taryfę. Tylko że za tą taryfę to już zapłacę jakieś grosze, a nie z 20-50 zł. No to ogólnie nasz odpoczynek był taki, że zastał nas wieczór i już zamówiliśmy sobie, że nam Didi przywiozło żarcie, najedliśmy się, odpoczęliśmy. No i pierwotny plan był taki, żeby dzisiaj po prostu już odpoczywamy, śpimy i najwyżej jutro sobie dokupimy jeszcze jedną noc i tu zostaniemy. No ale u nas się wszystko zmienia, więc mamy godzinę 7:30 i startujemy do Starego Miasta. Szaleństwo. Ogólnie to muszę sobie jakąś czapkę kupić, bo się okazało, że zostawiłem czapkę w pociągu. I teraz na łysą pałę po prostu idę.
No fakt. Po samych autach można dojść, że jednak musi być to jakieś miejsce wyjątkowe i na pewno żywsze. Nie, nogi mnie nie bolą. Natomiast zastanawiam się, bo skoro to tak jest tutaj wszędzie, czy to nie jest biletowany?
To co?
Czy to nie jest biletowany zabytkowe miasto?
Nie, no coś.
A dlaczego nie?
Bo Guan już nie jest biletowany, a ty chcesz tutaj, żeby było biletowane. Bilet, bo są strażnicy, bo auta nie mogą. Auta to na pewno nie puszczają albo są biletowane. Ale nie ludzie, no co ty. Im to zależy, żeby było jak najwięcej tu ludzi.
Tu autobus jeździ. No, Visitor Center, czyli bileciki.
Niemożliwe.
No.
Tam wszyscy idą normalnie.
Dobra, a gdzie teraz? Moim zdaniem to chyba ich trochę bo tutaj babka powiedziała, że 150 juanów kosztuje wstęp. Generalnie 150 juanów wstęp po to, żeby zobaczyć starówkę. Nie, dziękuję. Po prostu dla mnie to jest chore i po prostu mimo, że tu przyjechałem, niestety nie pokażę. Tym bardziej, że mamy godzinę 19
Mariusz, musisz sprawdzić to, czy tam jest coś płatne, albo tego chłopaka się zapytać.
i za 2 godziny tak naprawdę oni to zamykają, więc
Bo po co my tam pojedziemy, jak tam będzie po 200?
szczerze powiedziawszy, dla mnie to nie ma najmniejszego kompletnie sensu. Muszę właśnie, tak jak Jola mówi, zobaczyć, czy w następnym miejscu po prostu jest też to płatne, bo no dla mnie starówka to jest coś, co powinno się po prostu zobaczyć za darmo. Nie powinno się po prostu za to pobierać jakichkolwiek opłat, a już tym bardziej no we dwójkę z Jolą, Jola ma zniżkę, no to ma 75. Ja płacę 150, to my mamy zapłacić teraz 225 juanów, czyli 110 zł po to, żeby zobaczyć Stare Miasto, których teoretycznie widziałem Co?
A tam pójdziemy? Tam wchodzą ludzie.
No chcesz, możemy się przejść, no ale to nie, wejść nie wejdziesz.
Wejdę, bo wchodzą se wszyscy. Tylko auto nie wiedzie.
Nie wiem, słuchaj, to ja sobie wolę iść do hotelu i po prostu sobie odpocząć, naprawdę, no. Bo tak jak oni mnie teraz wkurwili, to po prostu to się w głowie nie mieści, no. Witamy, mamy czwartek, Boże Ciało. Przyjechaliśmy sobie taksówką do Nanxun, bo tu jest też jakieś stare miasto. Taksówką przyjechaliśmy 20 km niecałe za 28 zł. Coś mi się wydaje po prostu to drogo, ale może tu jest jakby inna prefektura, inne jakieś cenniki czy coś. No i ogólnie dzisiaj będziemy zwiedzać to. Na wieczór zaplanowaliśmy sobie, że jednak wejdziemy tam, gdzie żeśmy byli wczoraj, co się tak strasznie oburzyłem. Wczoraj właśnie tam z pracownikiem tego hotelu, to chyba żeśmy z półtorej godziny żeśmy w ogóle rozmawiali. Oczywiście na komunikatorze. Naprawdę o wszystkim. Zajebisty taki gościu. Pomógł mi też w końcu. Tak naprawdę ja zaraz wyjeżdżam z Chin, on mi pomógł ogarnąć w końcu tego WeChata. Więc też propsy dla niego. A tu idziemy po prostu właśnie sobie od rana, bo nie będziemy, mieliśmy jechać 80 km stąd do innego starego miasta i właśnie on podpowiedział mi, że tak naprawdę tutaj jest każde miasteczko dookoła po prostu ma jakby swoją zajebistą starówkę, ale powiedział po prostu, że tą można sobie zobaczyć, warto ją sobie zobaczyć, że nie jest biletowana, jest za darmo. Raczej on wskazywał dwa, że jedna jest biletowana do godziny 17, po 17 nie jest już biletowana, a druga, że nie jest. No postawiłem na tą bliższą, więc idziemy zobaczyć, czy będzie ona biletowana, czy nie. A jeżeli będzie darmowa, będzie zajebiście, a jeżeli będzie trzeba zapłacić, no to zobaczymy też, jakie koszta.
Moim zdaniem tutaj też chyba się kupi.
A może tak być, bo jak już jest centrum turystyczne, to znaczy, że coś jest. Już są, widzę, group tickety, już są, widzę, normalne. Trzeba będzie zobaczyć, jaki jest bilet wstępu. No i pewnie tutaj też się płaci 150, ale tu jest tour guide. A ile kosztują osobne bilety?
A, tu nie jest drogo, więc tutaj jest połowa ceny, która jest tam. Dobra, ja sobie to zapłacę. No co ty gadasz? Jak wchodzą za darmo? Bramki otwarte. No faktycznie. O.
Już chciałeś płacić.
No bo...
Najpierw przyszłam, to zobaczyłam, jak to wygląda, dopiero się wracam. A ty byś nie ze mną, ona też i wzięłaby od ciebie kasę i byśmy weszli za pieniądze.
Dobra. No ale tam jest. Okej, jestem zaskoczony, ale...
No to o tej godzinie widocznie jest otwarte.
Nie wiem.
A ile przeczytałeś, że jest płatne?
75. Ale fajnie tu jest, przyznam ci. Podoba mi się. Proszę. Sprzątacz rzeczny. Pływa i zbiera wszystkie śmieci, paprochy, które pływają po wodzie, tylko po to, żeby po prostu rzeka była czysta. I tak jeździ i to wszystko później się obróci i te wszystkie liście będzie zbierał, żeby rzeczka była czyściutka. Naprawdę. Wow. To jest po prostu wow.
No.
Czekaj, teraz wyciągnę.
Wyciągnięty stary wiejski chiński kapelusz, który był jako dekoracja w sklepie. Wywalczony ciężkimi bojami i negocjacjami. O, pierwszy raz widzę ten znak. W każdym źle jest odrobina dobra, w każdym dobrze jest odrobina zła. I on też ma na sobie i tutaj jeszcze jest na dole.
Nie spodziewałem się, że jest to tak duże. Nie spodziewałem się, że jest to tak piękne, tak magiczne, tak urokliwe, po prostu stare miasto. I jeszcze weszliśmy tutaj kompletnie za darmo. No, po prostu coś po prostu ekstra. To jest moje wow, ale już nie wiem które, ale na pewno tych wow w tej podróży było raptem, nie wiem czy kilka, ale bardzo, bardzo mało, ale jest to na pewno moje wow. Tak? Ale mów, mów.
Ja myślę, czy by już tam nie iść do tamtego miasteczka, bo to będzie to samo, co tutaj. Lepiej sobie tutaj połaźmy, bo tam będzie tak samo, to będzie wszystko to samo.
O, wódeczka z degustacją.
A to co?
嗨，尝一下吗？
Siesie.
嗯，不客气。
This is spicy? Hot?
猪肉。
Bula?
嗯，
Bula? Bula?
不辣不辣，不辣，尝尝，喜欢可以看看的。
Bula.
嗯，怎么样，好吃吗？不的吗？看看我，look look 吗？ <laughs> 啊，在那边，给你的朋友带一个吗？friend 带一个。
Siesie.
啊，不客气。
Joluniu? Możesz spróbować, bardzo pyszne.
Po 10 zł.
Nie są ostre.
A co to jest?
Chipsy takie. Dobre.
Bardzo dobre. Gdzie to jest?
No, tutaj.
喜欢可以看看的。
No idź zobaczyć.
Look look 吗？
Może się zapytaj, ile to
Look look 吗？那边。
To jest bula.
Bula?
四，你们是不辣不辣不辣不辣 不
Bula?
Bula.
辣，不辣的。这两个是辣的，给你，这两个不辣。
Bula? To bula.
Bula.
Four，啊对，three 辣，嗯。
To jest coś świnki?
Good.
我英文不好。
To jest to? Ze świni?
皮克皮克皮克。
Meat?
尝一下吗，美
Dobre to jest.
No to kup troszkę. Tak się obydwoje zastanawiamy z Jolą, czy jest sens wieczorem pójścia do tego drugiego miasteczka, jeżeli ma ono wyglądać tak samo. No to nie wiem, czy jest sens. Będę musiał porozmawiać z tym naszym gospodarzem w naszej noclegowni, w naszym hotelu i po prostu się go doradzić, bo tam za nas dwoje będziemy musieli zapłacić 225 juanów, co jest około na oko 120 zł. Więc no pytanie, czy jest sens, jeżeli my tutaj zobaczymy praktycznie to samo za darmo, a tam może być podobne, ale z drugiej też strony byłoby to fajne takie doświadczenie dla porównania samego.
Ale pięknie.
Weź się teraz wyobraź, że te wszystkie lampiony w nocy będą się paliły. Nie? To wszystko, te wszystkie światełka, te wszystkie drzewa są w światełkach i one się wszystkie będą paliły.